Witam Was na kanale Studio Marcos Vlog, ja jestem Marcos, a dzisiaj będziemy mieć tutorial. Tutorial będzie dotyczył generowania lutów za pomocą generatora i Lightrooma. Swoją drogą, jeśli jesteś nowym widzem na tym kanale, zasubskrybuj nasz kanał, zlajkuj oczywiście i na koniec po wszystkim zostaw komentarz. Dobra, przejdźmy do rzeczy. No i tak, jak widać mam odpalony Davinci Resolve. E, mamy również tutaj wrzucony już plik, który będziemy docelowo kolorować. Jest to plik z aparatu G siedem, nagrywany w Ultra H D. No i dobra, musimy tak naprawdę wyeksportować sobie pojedynczą klatkę J P G. Ja już mam coś takiego właśnie wykonane. Jak widać, jest wyeksportowana pojedyncza klatka. I musimy sobie w tym momencie odpalić generator lutów. Dzięki temu przyciskowi wygenerujemy sobie oczywiście w wybranej ścieżce konkretny właśnie taki, taką jakby paletę kolorów, którą później będziemy, że tak powiem, kolorować, z której zrobimy lut. Przechodzimy sobie w tym momencie do Lightrooma, bo musimy te dwa pliki załadować. Ja już to właśnie zrobiłem. Jak widać, jeden i drugi. No i zostajemy oczywiście przy tym pliku, e, czyli po tej pojedynczej klatce. Robimy sobie taką oczywiście e, korekcję kolorów, jaką czy tam grading, e, taki jaki, jaki chcemy uzyskać e, właśnie już na filmie. Więc poprawiamy sobie jakieś tam highlightsy, shadows i inne suwaki, na przykład saturation, <laughs> vibrance i tym podobne. Ja sobie tutaj tak naprawdę e, zrobię to tak na szybciochu, żeby tylko Wam zademonstrować, jak to mniej więcej powinno wyglądać. Ten lut umieszczę też sobie, do, żeby będziecie mogli sobie ściągnąć i wykorzystać we własnych wideo bez żadnych opłat za friko i tak dalej. Do opisu również dorzucę link do tego generatora, abyście mogli łatwo i szybko go sobie pobrać. Generator oczywiście nie jest mojego autorstwa, więc wyślę link do e, tej strony głównej, gdzie, gdzie, no, do strony autora. No i tak to wyglądało, tak to wygląda. Jeszcze sobie coś tam pozmieniamy. Tak jest. No dobra, no jak, jakoś to mniej więcej, mniej więcej wygląda.
No i taki mamy efekt. Nie wiem, czy Wam się podoba, czy, czy, czy nie podoba. Możecie wyrazić swoją opinię w sekcji komentarzy. No tak to wyglądało, tak to wygląda teraz, więc myślę, że tylko na plus. No i kopiujemy oczywiście wszystkie te ustawienia, które przed chwilą ustawiliśmy. Dajemy oczywiście opcję kopiuj. Następnie przechodzimy do tej palety kolorów, do której należy skop-, skopiować te atrybuty wcześniej skop-, wkleić te atrybuty wcześniej skopiowane. No i jak widać, zmieniło się, no jest inaczej niż było. No i co robimy? Musimy wyeksportować tą paletę kolorów do J P G, do ścieżki, którą możemy łatwo znaleźć. Eksportuj. Wchodzimy tam, gdzie wyeksportowaliśmy, ewentualnie tam, gdzie mamy LUT generator. Ja jeszcze sobie tutaj pozwolę zmienić nazwę. Tak, słońce i piasek. Hmm, zajęte, no tak. Więc, więc muszę zmienić na słońce i piasek jeden. Wchodzimy sobie jeszcze raz do generatora lutów. Tym razem korzystamy z drugiej opcji, czyli Convert to Cube. Zaznaczamy oczywiście nowo wygenerowaną paletę kolorów. I właśnie powstał nam plik Słońce i piasek jeden Cube, czyli ten lut. No i ten plik, który właśnie stworzyliśmy, czyli ten lut, ja sobie go wyć-, wytnę w tym momencie, e, i wkleję sobie do docelowego folderu, tam gdzie mam wszystkie pozostałe luty do programu Davinci Resolve. E, Wy możecie sobie zrobić to, jeśli macie inny program, powiedzmy, nie wiem, Premiere, to możecie sobie zrobić to wewnątrz Premierki, narzucić tego luta. Ja wchodzę w zakładkę Color, odświeżam oczywiście wszystkie luty i powinien mi właśnie, o właśnie, i wyskoczył nam lut, e, który przed chwilą stworzyliśmy. Ja sobie to teraz wrzucę na Notesa i jakby nie patrzeć, mamy już efekt końcowy i to na wideo. No kolorki według mnie są ciekawe. Em, równie-, również dzięki tej metodzie otwierają się nowe możliwości dzięki, e, dzięki Lightroomowi, tak. Em, no i macie przed i po, tak to wygląda. Według mnie bomba. <laughs> Dobra, przy, w ramach przypo-, przypomnienia, linki do generatora i do tego luta, który właśnie widzicie, macie w opisie. I jak widać, metoda jest bardzo prosta, myślę, że nikomu to nie sprawi też żadnych kłopotów. E, no i cóż, pozostaje mi Was zaprosić do subskrypcji tego kanału, do obejrzenia kolejnych odcinków, e, do złapkowania oczywiście w górę, e, tego odcinka. No i cóż, odpowiedzcie mi na pytanie.
A mianowicie, jak wy kolorujecie wasze filmy. Podzielcie się doświadczeniami w sekcji komentarzy, być może z tego ktoś skorzysta, być może ja czegoś nowego się też nauczę. I tyle. Miłego dnia. A raczej dobrej nocy, bo nagrywam to w pół do drugiej w nocy.